No hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry, jaką jest oczywiście Kirby and the Forgotten Land. No i jak pamiętacie, ostatnio odblokowaliśmy w sumie tutaj parę takich dość ciekawych, pobocznych e, zadanek, jak na przykład możemy rozdawać dania tutaj, słuchajcie, obiadowe. Całkiem, całkiem to ciekawe i niezła zręcznościówka. No ale czymś się tutaj dzisiaj jeszcze zajmiemy, ale na razie idziemy na główne zadanie. Nie zapomnijcie strzelić oczywiście łapki w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco, natomiast my już, słuchajcie, lecimy. No właśnie, lecimy do mapy świata, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym drugim świecie odblokowanym jest już całkiem dużo zrobione. Ale jeszcze, jeszcze nie walka z bossem, jeszcze tak dobrze nie ma. E, dobra, czyli tak, tutaj byłem, tutaj byłem, no to teraz pozostaje nam ta przedostatnia misja, czyli Fast Flowing Waterworks. Okej, a więc dużo, dużo wodnych zadań. Przy okazji, zobaczcie, tym razem mamy e, aż pięciu do uratowania dodatkowo, a nie czterech, jak to zwykle było. Dobra, zaczynamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie zwlekajmy, nie zwlekajmy, okej. W ogóle masakra, ta umiejętność jest, słuchajcie, dziwna, ale, <laughs> ale myślę, że będzie kozacka. O, ej, ona jest naprawdę dobra. Tam na dole coś jest. No tak, ale to chyba na spokojnie, na spokojnie. Na razie idziemy załatwić tego. Wiecie, ja to się lubię rozglądać, na przykład zobaczyć, czy, czy tu nie ma jakiegoś przejścia, ale nie, nie ma. <laughs> Nie ma tak łatwo. E, dobra, rozglądajmy się, rozglądajmy się. Tutaj te stworki, dobra, nie no, ta umiejętność jest naprawdę fajna. Dobra, o, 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 odblokowałem dużo cennych monet. Dobra, jazda z tobą, masakra, no ta umiejętność po ulepszeniu jest, no, świetna. Dobra, tutaj na pewno nic nie ma. Ej, tu ewidentnie jakby coś mogło być, ale, ale nie, nic tu nie ma. Dobra, tak więc po drabinie w dół. No, a ty, naprawdę? Ej, wyśmiałem go właśnie. Wyśmiałem go właśnie, że jak on może mi coś zrobić, a on mnie prawie załatwił. Dobra, nie naśmiewajmy się z przeciwników, bo nigdy nie wiadomo, jak mocni są. Ale nawet dobrze może, że spadłem tutaj, bo dzięki temu no, mamy dodatkowe monety, tylko pytanie, pytanie dnia, jak ja wrócę? Kurczę, może niepotrzebnie już, chociaż nie, ja i tak chyba musiałbym spaść, widzicie? I tak chyba trzeba byłoby tutaj spaść. Dobra, a mogę jakoś tutaj się przedrzeć? No, no nie wiem, może być to ciężkie, ale, ale lubię tak sobie zeksplorować. Yy, tutaj natomiast nic nie ma, jeszcze sprawdźmy sobie tą stronę. No nie no, no tutaj to byłem, więc też nic nowego. No dobra, tak więc yy, płyniemy dalej. Dobra, le, lepiej uważać na tych niektórych, lepiej tutaj zdobywać yy, te jakże cenne monety. Dobra, idzie, idzie całkiem przyjemnie. Dobra, teraz tu. O, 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 teraz w prawo, teraz w prawo. Dobra, damy radę. Świetnie, świetnie. I przeciwników niszczę. Ała, to było głupie.
Ale dobrze, że tu poleciałem. Dobra, pierwszy uratowany, cudownie, ale nie było to wcale takie oczywiste, że się uda. Oho, dobra, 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 ty cwaniaku. Dobra, leżysz. Okej, o, no już, już, już prawie bym coś przeoczył. I co my tu mamy? Dokąd mnie to zaprowadzi? Oprócz tego, że da mi całą masę monet. O proszę, jakąś konserwę dostaliśmy i mamy trzy razy zjeść tutaj te konserwy rybne. <laughs> Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że znajdziemy resztę. Oby. No dobra, co my tu mamy? Bo tutaj absolutnie nic nie widzę, co by mogło mnie zainteresować. To mogę rozwalić, oczywiście. Tutaj nie ma jakiegoś przejścia? Chyba nie. No dobra, czekajcie, a poczekajmy może... A nie, no może tędy przejdźmy. To wydaje się być takie oczywiste rozwiązanie. A te oczywiste rozwiązania czasami są najlepsze. Dobra, tutaj moneta, tutaj też nie, nie ma nic ukrytego. Raczej nie. No dobra, to ja może najpierw załatwię tego cwaniaczka. Pięknie, mamy go. No dobra, dobra, dobra. Teraz, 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 teraz orientujmy się. Ej, czy tu jest? A nie, to nie jest plakat do rozwalenia. Nie, to jest, to jest taki, taki zwykły plakacik. Element tła po prostu. Dobra, a czy tu przejdziemy? O! No niby przeszliśmy, ale liczyłem na jakiś większy sekret, tak prawdę mówiąc, a tutaj nic specjalnego. Tutaj zresztą też nie. No dobra, szkoda, ja za dużo czasami wymagam, co nie? Ej, co jest grane? O! Dobra, jeden z głowy, drugi z głowy, ale tutaj będą się tworzyć kolejni. Dobra, jazda z nim, pięknie. O kurczę, ilu was tu jest? Dobra, no jak trzeba, to trzeba. Z tą umiejętnością to sobie damy radę. Dobra, od razu jeszcze zanim się tutaj wytworzył, to widzicie, już dostał ode mnie. Dobra, jeszcze jeden. Mam nadzieję, że to jest już ostatnia fala przeciwników. No tak, wydaje mi się i to była ostatnia fala. Dostaniemy coś fajnego? O, tak jest. Widzę, że będzie ktoś do uratowania. Znaczy nie do, sorry, no nie do uratowania, tylko po prostu kolejne ulepszenie i to tym razem bomb. Świetnie. Oj, świetnie, naprawdę. Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj pingwinka oczywiście, ale nie, ja, ja sobie zostanę przy mojej umiejętności, słuchajcie, przynajmniej na razie jest, jest naprawdę świetna. Dobra, tutaj nic nie ma absolutnie. Ej, a, a nie mogę tutaj spróbować? A nie, no nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze, nie możemy tam. Dobra, to tutaj i tam na górę można by jakoś spróbować wejść. Ej, no w sumie... W sumie zanim pójdę gdzieś dalej, to aż, no mówię, aż głupio byłoby nie spróbować, no chyba, że się już nie mogę cofnąć. Nie no, mogę. No dobra, bo zobaczcie, czy... O, to był dobry pomysł! Masakra, ale łatwo byłoby to przeoczyć. Jakaś mega dobra moneta. Ej, dobra, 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 nada się, nada się. O, a tu jakie ukryte, masakra. Ledwie wystawało. Dobra, mamy to, świetnie. Czy... Bombowa sytuacja, okej, ale...
O! Ukryty pokój. Ej, dobra, dobra, warto, warto się tak rozglądać. Tu nie przejdziemy, rozumiem. A co mam z tym zrobić? A, dobra, już wiem. Już wiem, o co chodzi. No tak, no i teraz tylko w dobrą stronę. Okej, tylko powiedzcie, że to nie jest czasówka. Powiedzcie, że to nie jest czasówka. Bo jak to jest czasówka, to mamy przerąbane. Eee... O nie, to jest czasówka, masakra. Aha, super. Źle, źle popłynąłem, od razu na starcie błędne. Dobra, to teraz pewnie też błędne. No nie, no nie wierzę, ale failuję, nie, no nie uratuję ich, słuchajcie. No miałem, to chodziło o to, żeby mieć czas, żeby się rozejrzeć. E, do, dobra, dawaj. O kurde, o kurde. Nie wierzę, nie wierzę, słuchajcie, jak ja ich uratowałem. Nie wiem, to był fart życia po prostu, fart życia, że się udało, ale cieszę się niezmiernie. Masakra, no strasznie, w ogóle nie zwracałem uwagi na tor, jak przechodziłem. Myślałem, że wiecie, obojętnie, którędy sobie przejdę, to, to i tak uratuję. A tu nie ma tak łatwo. Ej, dobra, tu nic nie ma? Nie, nie ma, ale na razie mam takie dziwne wrażenie, że robię naprawdę perfekcyjnie. I oby tak było dalej. Dobra, nie ma cię, ciebie też nie ma. Tutaj co? Okej. A, rozumiem. Dobra, rozumiem, rozumiem. Musimy przejąć kontrolę oczywiście nad tym. Tak jest. Ej, a pingwinek się ożywił. Dobra, i teraz się rozdzielamy i teraz widzicie, mamy pięknie przejście odblokowane. O to nam chodziło. Dobra, jest kolejna kapsuła już zdobyta, więc idealnie. Dobra, świetnie. Ej, ja tego też rozwalę. Oczywiście, że rozwalę. No tak, tylko że... Aha, dobra, już widzę, gdzie muszę go przenieść. Tylko zanim to, to może, słuchajcie, zajmijmy się ro- rozwaleniem tego. Jaki on jest wytrzymały. Masakra, naprawdę wytrzymali przeciwnicy. Ej, chwileczkę, ale tu jest na niebiesko się świeci. Dlaczego na niebiesko? O! A, o to chodziło, rozumiem. Dobra, dobra, dobra. Wszystko jest już jasne, słuchajcie, i oczywiste. E, dobra, zbieraj to. Świetnie. Masakra, czy... Chyba mogę się obrócić. Znaczy, nie wiem, w sumie może, może tak, może nie. Tak czy siak, e, rozdziel się teraz z tym. Świetnie. Znaczy, no niby świetnie, bo się tutaj niby dostałem, ale... To tak nie do końca jest jeszcze ogarnięte. Dobra, teraz tak, tutaj... Czy, czy, czy ja go odblokowałem? Chyba, chyba tak. Tak, tylko tyle wystarczyło. Dobra, trzeci, świetnie. Ej, ale tam jeszcze coś jest, tam jest, tam jest kolejny ukryty. A niby jak ja mam to odblokować? Ej, dobre pytanie, bo...
Aha. To podnosi tylko te drugie i to tylko na chwilę niestety. No dobra, a jakbym... Dobra, mam rozkminę jak to, jak to zrobić, tylko pytanie... Ała, czy zadziałam? No już myślałem, że oberwę. Tutaj jest też jakieś przejście kolejne. Tylko nie wiem, czy tam już trzeba iść dalej. Nie, nie, najpierw, najpierw tutaj mamy co nieco do zrobienia. Tylko jak ja mam to zgasić? Kurczę, to jest... Nie no, najpierw powinienem tam chyba zwyczajnie przejść, wiecie? Mam, mam pomysł, zaraz się przekonamy, czy jest on właściwym. Tylko może już rozwal tego, o dziękuję. Ten się nie odnowi, a przynajmniej nie powinien. Yy... Okej, przejmij kontrolę, zaraz się przekonamy, czy to działa. Mam zamiar, wiecie, zgasić to. Nie? A dlaczego nie mogę tego zgasić? Ej, nie... A, dobra, już rozumiem. Już rozumiem, dobra, słuchajcie, przecież ja to muszę zgasić, ale za pomocą, yy, no przecież właśnie tego pingwina. Yy, dobra, musimy pozbyć się umiejętności. Zadziałało, dobra, no musimy używać lodowej umiejętności, inaczej nie przejdziemy dalej. I w sumie ja sobie chyba zostanę teraz przy tej lodowej umiejętności, bo ona może być potrzebna ogólnie do tej misji. Tak więc korzystajmy z niej najwięcej jak możemy. Dobra, tu jakoś przejdziemy, co, co jest świetne. I w ten sposób widzicie, od razu sobie odblokuję, odblokuję drogę nie tylko do gwiazdki, ale również do kolejnego tutaj stworka potrzebującego naszej oczywiście pomocy. Tak więc nie czekamy, zbieramy czwarty, czwarty uratowany. Wydaje mi się, że za tamtym... W sumie nie wiem, co jest za tamtym. Kurczę, może tam jest też coś cennego. No, że też tego wcześniej nie zgarnąłem. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Podejdź tutaj, podejdź tutaj. Dobra, tu się rozdziel oczywiście. I zaraz się przekonamy, może a nuż tu jest coś naprawdę cennego. O, i dobrze, że tu poszedłem. Zobaczcie, mamy tą rybną konserwę, a więc musimy znaleźć już tylko jedną. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, wszystko, co można było tutaj zgarnąć, to zgarnęliśmy. Nie czekając więc dłużej, idziemy, tylko monetę zbierz, idziemy w tym kierunku. No i zobaczymy, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Okej, ten cwaniaczek nas czeka, ale nie no, lodowa umiejętność też jest fajna. Jak uciekł? <laughs> Całkiem niezłe. Ej, dobra, ale zasuwamy, ale zasuwamy. Tylko czy, czy dobrze zasuwamy w dobrym kierunku? A, widzicie, bo to mnie wycofuje. To nie takie proste wcale. Dobra, coś tu się... Aha, okej, okej. Dobra, mamy to, świetnie. A mogę tak jakoś rozbić? Tak, mogę w sumie. W sumie mogę, więc nie jest źle. Dobra, jesteśmy już prawie przy końcu. Ej, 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 no w sumie nie wiem, czy to jest aż tak potrzebne, żeby to zebrać, no ale dobra, nie, nie dać się, nie dać się w ten wir. Ała, zaraz tu wpadnę. A tam jest jeszcze konserwa. Ej, nie no, czekajcie, musimy konserwę zebrać, bo inaczej będziemy mieć kolejne zadanie, jak tylko się uda. Ale to, to, to naprawdę nie jest proste.
Dobra, mamy to. Uff, zadanie wykonane, super. Teraz tylko pytanie, co się znajduje tutaj? Okej, coś, coś się powinno pojawić. Monety i jest przejście. Mam dziwne wrażenie, że... Znaczy, nie wiem, może za tym wirem coś się kryje. No, kto, kto to wie tak właściwie, co nie? Kto to wie? Ale mam wrażenie, że jak tam wpadnę, to zginę, więc może lepiej nie próbujmy. No, lepiej chyba... Wow, ale wyszło. Trochę przypadkowo, ale wyszło. Dobra. I co to mi da? Ej, tu są jeszcze do uratowania. A, tylko widzicie, że ja muszę sprawić co... A nie, w sumie nie muszę tam tego rozwalać. Nie ma takiej potrzeby prawdopodobnie. O. A, dobra, dobra, mamy to, słuchajcie. Pięć uratowanych tych Waddle Dees. Super. E, no dobra. To, to chyba się zbieramy. Coś czuję, że to jest już zaraz koniec poziomu. Przynajmniej tak, tak to wygląda. Jaki przejazd przez rurę. Masakra, dobra. Tylko zbierz wszystkie monety. Świetnie, udało się. No i jak widać, ostatnia trójka. Ej, a czy tam coś nie ma? Nie, to to wyglądało, jakby coś tam było, jakieś ukryte przejście, ale, ale nie wiem. Dobra, ratujmy ich. No i świetnie. Kolejny poziom, jak widzicie, wykonany. Pytanie, co jeszcze tutaj było do zrobienia? Tutaj pięknie mi wszystko wyszło. Wygraj walkę bez wpadania do wody? Okej, dobra, nie wiem jaką walkę, nie wiem jaki był, jakie było ostatnie zadanie, ale spoko. <laughs> Spoko, czemu nie? Target switch, okej, ale jeszcze jedno powinno być, no właśnie. O, tu jakie ładne, świetnie wygląda. Katera dostaliśmy, super. Najważniejsze, że jest, słuchajcie, poziom ukończony, że mamy przejście dalej, że mamy tutaj coraz więcej tych Waddle Dees uratowanych. Nasza, nasze miasto się rozwija. Tak, no, no właśnie tutaj w ogóle było pierwszy raz jedenaście, a nie dziesięć do zdobycia. Na pewno jakieś poziomy się jeszcze odblokują. dziewiętnaście potrzebne, no to tyle to ja mam. No sorry, sorry, to, to na easy. Świetnie. The Tropical Terror. Uuu, ciekawie to wygląda. Dzięki za pomoc, koledzy. Tak, Challenge the Boss. No pójdziemy tam, pójdziemy oczywiście, ale o proszę bardzo, już nam się odblokowały jedno, jedno przejście nam się odblokowało dodatkowe. Volcano Fire Treasure. I tutaj jest na dwie gwiazdki trudność, minuta na wykonanie zadania. Ale fajna umiejętność przynajmniej, co nie? Że ta wulkaniczna, nie zwykły ogień, tylko wulkan. Ojejku, ale już... Aha, dobra, kumam o co chodzi. Kumam o co chodzi. Dobra, ej, a ty tu, tu nie lataj, tylko po prostu biegaj tak szybko jak możesz. Yy, Oj, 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 nie. Nie, nie trafiłem. Ej, czemu nie mogę trafić? Dobra, trafiłem, dziękuję. Ała, znowu oberwałem. Trochę, trochę to słabe z mojej strony, ale najważniejsze, że jakoś idzie. A, a tego nie mogę rozwalić? Nie no, mogę. Dobra, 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 dawaj, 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 świetnie. Jeszcze jedno. Mamy to. Teraz co? Teraz tutaj, tak jest. O kurczę, tu co się dzieje? O nie, nie trafiłem, masakra. Ała, to boli. Nie no, musimy się mieć naprawdę na wielkiej baczności. Dobra, teraz tu. Uff, mamy to. Ale to nie koniec, to nie koniec. Tak łatwo być nie może. Masakra, zrobić to w minutę to jest, słuchajcie, koszmar. Dobra, idzie całkiem, całkiem nieźle, tylko ja musiałbym trafiać za pierwszym razem zawsze. A jak widać, z tym są y, niezłe problemy. Dobra, jeszcze tutaj, świetnie, to już tu, tutaj odpal to. Dobra, mamy to. Teraz, o, skok, świetnie. I jejku, będę miał straszny czas. A to już jest chyba koniec, Ta, tak jest, dobra, przynajmniej, przynajmniej na koniec mamy już y, załatwione to. Nie no dobra, może nie jest to jakieś mega trudne, ale zrobić to w perfekcyjnym timingu może być ciężko. No mi jedenaście sekund za dużo, no ale popełniłem sporo błędów. No ale i tak cieszy, że mamy zadanie wykonane, kolejną gwiazdkę zdobytą. Gwiazdki się przydają, jak najbardziej. Dobra, w takim razie słuchajcie, bardzo fajnie, wracamy. Ej! A czemu to jest zablokowane? To jest jeszcze zablokowane. Chakram Cutter. Aha, dobra, czyli będzie trzeba sobie coś ulepszyć, żeby tutaj dojść. Okej, rozumiem, rozumiem. No tak, no bo nie, jak mogę robić tutaj zadanie, jak jeszcze, wiecie, nie mam odpowiedniej umiejętności. Dobra, wracamy do miasta w takim razie. Idziemy ulepszać. Co prawda bomby na razie, ale, ale jednak. <laughs> Dobra, dobra. Przy okazji sobie kupimy za ciężko zdobyte monety coś. No, no nie musicie wyświetlać, że muszę ulepszyć. No, zdaję sobie z tego sprawę. Odblokowałem, więc trzeba z tego korzystać. I zobaczcie, już mam siedemdziesiąt uratowanych, na górze się wyświetla. Dobrze wiedzieć. Natomiast najpierw tutaj dziesięć to jest taka uczciwa cena. Jakby jestem w stanie na to pójść. Dobra, co dostajemy? No, bardzo ładne. A tam jest już razy dwa, czy ja już to miałem? No właśnie. Czy tutaj się mogą trafiać powtórki? O, tu jest coś nowego. Nowe, świetnie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, wracamy. Wracamy. <laughs> To jest w ogóle śmieszne, że jeżdżę jak na łyżwach, co nie? Kiedy mam tą specjalną umiejętność. Dobra, dobra, wchodź do środka. Tak jest. I, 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 i. No, zdziwił się jak zwykle. Dobra, dawaj mi to ulepszenie. Czekam na nie. Oczywiście, że je ogarniamy od razu. Chain Bomb. Dawaj. I teraz, yy, ciekawe jak teraz to będzie wyglądać. pięćset i dwie gwiazdki. No drogo, trochę drogo, no ale jak trzeba, to trzeba. Jak on to młotkiem przerabia, to ja nie wiem. <laughs> Ej, masakra, czy to jest jakieś nawiązanie do Zeldy w ogóle? <laughs> Bo bardzo mi to przypomina Rupee. Ej, nie wiem jeszcze, jak ta bomba działa, ale nie mogę się doczekać, żeby móc to przetestować w kolejnym materiale. Natomiast czekajcie, o, ty chcesz ze mną porozmawiać. Um, tak. Tak, spotkałeś Kirby'ego, no co ty nie powiesz? No dziękuję mi, ale to tylko tyle. Dobra, no to sobie tak pogadaliśmy chwileczkę. Co tutaj może się dziać? Czy tu można coś kupić? Tak, tu mogę uzdrowić swoje życie. Okej. Czyli... Aha. I zobaczcie, mogę sobie wybierać. Czyli tak, żeby uzdrowić trochę sobie życia. Yy, no tak, ale to działa tak samo w sumie. Tutaj to uzdrawia dużo, a to uzdrawia całe moje życie, no ale w sumie mam na full, yy, więc nie mam takiej potrzeby na razie korzystania z tego, więc w sumie spoko. <laughs> Dobra, a tutaj co mamy? Tu mamy jakby pocztę. Tak, prezenty. A właśnie, tutaj można wpisywać specjalne kody. I wtedy dostajemy jakieś specjalne bonusy i takie tam fajne rzeczy. Okej. Czyli tutaj muszę iść i znaleźć jakiś kod? No tak, tak rozumiem. Hmm. Nie, jeszcze, jeszcze nie. Dobra, dobra, słuchajcie. Na razie tam się tutaj jeszcze porozglądał, co my tu mamy. Ale mówił tak jakby... O, o, coś, coś chce mi powiedzieć. Dobra, pogadajmy. O, zobaczcie, something is written on the wall. Let's see. First password. Dobra, pierwsze hasło, czyli coś takiego powinienem tutaj wpisać. Dobra, zobaczymy. Eee, dobra, use. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Dobra. O, ja, jakie pióro ma Kirby, masakra. Dobra, czekajcie, no zobaczymy, czy, czy coś z tego wyjdzie. Yy, ma, mam nadzieję, że, że nie pomylę, że nie zrobię literówki. Dobra, czyli pierwsze hasło. To się przez dwa S pisze, co nie? Chyba tak. Gorzej jak teraz zrobię jakiegoś strasznego faila i będziecie się śmiać. Okej, muszę zobaczyć, słuchajcie, przed domem. Ponoć tam mam prezent. No zaraz zobaczymy. Jest! Ej, ciekaw, ciekawe co dostaniemy. Nie mam bladego pojęcia, ale idziemy odpakować oczywiście. No, Kirby, zobacz co tam dostałeś. O, czy to są sto Starcoinów? No bardzo fajnie. No zawsze się przyda, słuchajcie, zawsze się przyda. Starcoiny zawsze potrzebne. E, bardzo dobrze. Natomiast słuchajcie, jeszcze coś chcesz mi powiedzieć? Um, coś ważnego?
Nie, no dobra, tu już chyba wszystko ogarniamy. Tutaj nic więcej na razie nie ma. Być może coś będzie dopiero w przyszłości, kto to wie. E, natomiast oczywiście w kolejnym materiale, słuchajcie, ruszamy na kolejnego bossa. E, drugi świat wtedy, mam nadzieję, że uda nam się już zakończyć i odblokujemy ten trzeci. Tu jeszcze mówię, nie, nie wszystko jest od razu odblokowane, ale spokojnie, spokojnie, wszystko się zrobi. Ale to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Jeżeli się podobało, strzelcie lajka, subskrybujcie, by być na bieżąco. Widzimy się wkrótce. Tak więc cześć i czołem i na razie. Hej!